Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym Was przywitać w mojej nowej rzeczywistości, czyli dzisiaj pierwszy dzień poza umową <laughs> o pracę. Jest zupełnie inaczej niż mi się wydawało, ponieważ e, cała ta inwentaryzacja zdawczo-odbiorcza i żegnanie się z tą moją pracą trwało wczoraj do trzeciej. I to wcale nie była impreza, po prostu była komisja inwentaryzacyjna, było przekazanie, było to wszystko i po prostu o trzeciej byłem, o trzeciej byłem w domu. I dzisiaj po prostu jestem tak niewyspany, że to jest szok, bo wstałem z samego rana, mówię, zmotywuję się, wstanę. Wstałem chyba o siódmej trzydzieści czy ósmej i jestem po prostu cały dzień jak walnięty młotkiem. Jestem w ogóle nieproduktywny, jakbym całą noc po prostu nie przespał. I robię pomału zadania, które mam tutaj do zrobienia, pomalutku wszystko sobie odhaczam, odhaczam, ale idzie to naprawdę mozolnie. I ten pierwszy dzień będę wspominał dość słabo. To tak mówię do siebie, jak będę kiedyś na starość oglądał, że, że ten pierwszy dzień jednak jest, czuję się jakbym był jakiś stres pourazowy <laughs> miał po, po rozstaniu się po dziesięciu latach i w ogóle się tym nie cieszę, a i wcale nie ma uśmiechu na twarzy, także, także ten pierwszy dzień nadaje się do śmietnika, o tak. Najlepiej byłoby chyba przeleżeć w łóżku. Ale dobra. Łączny raport okresowy od siedemnastego do trzydziestego pierwszego. Już nie drukowa-, nie drukowałem poszczególnych raportów fiskalnych dobowych, tylko wydrukowałem taki jeden zbiorczy. Udało się wysłać tysiąc dwieście trzydzieści pięć przesyłek, co wygenerowało sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset czterdzieści jeden złotych przychodu. I łączny raport okresowy za cały miesiąc, czyli takie można powiedzieć podsumowanie. Udało się wysłać dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery przesyłki, co wygenerowało sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych przychodu. Około w, w maju wystawiłem około sto faktur, czyli można nawet chyba ponad sto, czyli wysłałem około dwa i pół tysiąca przesyłek, czyli można powiedzieć, że dość słabo. Wydaje mi się, że moja branża troszeczkę ucierpiała, no bo ludzie już nie siedzą w domach, nie zajmują się, y, tam tymi sznurkami właśnie, nie robią tych rzeczy w domu, taki handmade odszedł trochę na drugi plan i to tak zazwyczaj jest w ciepłe takie miesiące, no bo ludzie wolą sobie iść na spacer, wolą sobie iść do ogródka, wolą sobie rozpalić grilla niż siedzieć w fotelu i coś tam sobie pleść. No aczkolwiek sprzedaż aż tak mocno nie spadła, jednak jest to zauważalne. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w okresie wakacyjnym. Aktualny przychód osiemset dziewiętnaście tysięcy osiemset osiemnaście złotych. Zapomniałem dodać tutaj faktury, ale dodam przy następnym odcinku. I temat dzisiejszego odcinka, czyli przerwana passa. I tak jak widzicie tutaj już ten wykres po drugiej, e, stronie, e, że jednak moja passa została przerwana i wykres, który cały czas praktycznie od roku szedł w górę, no niestety teraz troszeczkę, e, spadł, opadł, o tak.
No i teraz jeszcze na szybko chciałbym to omówić, tak jak tutaj widzicie, jest bardziej szczegółowo. Przychód sto dwadzieścia cztery tysiące, w kwietniu było to prawie sto pięćdziesiąt tysięcy, więc dwadzieścia pięć tysięcy złotych gdzieś uciekło i nie wiem, czy to jest wina tego, że, że po prostu nie było mnie przy komputerze, nie wystawiałem nowych aukcji, nie zamawiałem nowych produktów, które mógłbym wystawić i nie podnosiłem tej sprzedaży, bo jednak można, tak sobie myślę, że cały ten maj to był po prostu wyjęty z życia rodzinnego, wyjęty z życia firmowego, że to był miesiąc, w którym po, po, to był po prostu miesiąc, którego ja w ogóle nie pamiętam. To było istne wariactwo i myślę sobie, że może dlatego ta sprzedaż tak spadła, no bo mówię, nie było żadnej takiej z mojej strony inicjatywy, która wpłynęłaby, podniosłaby tą sprzedaż. Zobaczymy, jak będzie wyglądał czerwiec. Od czerwca już właśnie dzisiaj e, jakieś tam aukcje się nowe pojawią, mam nowe plany, także będę, będę tutaj ostro działał. No i mówię, i passa została przerwana, bo od maja praktycznie do czerwca, od, od maja, no do czerwca, czyli do teraz w sumie maj, maj, o, bo tu mamy cały rok w sumie pokazany, a nie, w sumie rok i miesiąc już, no tak. Także tak to wygląda w kwestii przychodów. Będę walczył o to, żeby przebić to sto pięćdziesiąt tysięcy w czerwcu. Także trzymajcie kciuki. I jeszcze na podsumowanie tego wszystkiego, Twój poziom jakości sprzedaży siedemset siedemdziesiąt pięć, no i tutaj widzicie zrealizowane zamówienia dwa tysiące osiemset siedemnaście. Wydaje mi się, że ten licznik nalicza również jakieś zamówienia, właśnie nie wiem w sumie skąd te zamówienia są naliczone. Wydaje mi się, że to może jest przez ten weekend majowy to, co się posprzedawało i czy, czy jak to wygląda, czy nawet właśnie nie wiem, dlaczego jest ta rozbieżność około czterystu sztuk. Nie wiem, czy to też są tutaj zamówienia, które nie zostały opłacone, tu są doliczone, czy jak to wygląda. A no i obrót sto dwadzieścia cztery tysiące złotych. Także tak podsumowanie na szybko dzisiaj, tylko żeby, no mówię, żeby podsumować, żeby zamknąć miesiąc i żeby rozpocząć tutaj nowy rozdział w życiu. Także dziś na dzisiaj wszystko i do jutra.